Spod źródeł rzeki Buna wyruszyliśmy do pobliskiego Mostaru, stolicy Hercegowiny, jednej z federacyjnych krain tworzących Związek Bośni i Hercegowiny. Najstarszym obiektem w mieście jest Krzywy Most, mała i niepozorna konstrukcja na rzece Radoblia po chorwackiej stronie miasta. Jednak to nie ten most jest symbolem Mostaru. Symbolem miasta jest Stary Most. Stary Most spinał brzegi Neretwy przez ponad czterysta lat. Jedna strona tradycyjnie uchodziła za turecką, druga za chorwacką. Obecnie po wojnie miasto też jest podzielone, choć formalnych granic nie ma. Chorwaci żyją po zachodniej stronie rzeki, a muzułmanie po wschodniej. Według legendy w połowie szesnastego wieku sułtan Sulejman drugi rozkazał budowniczemu Hajrudinowi wybudować most nad Neretwą, a w razie niepowodzenia obiecał go ściąć. Budowniczy pracował dziesięć lat, a po postawieniu mostu ze strachu uciekł w góry. Powstało piękne dzieło, wznoszący się dwadzieścia metrów nad wodą most przypominający sylwetką półksiężyc, wybudowano z czterystu pięćdziesięciu sześciu bloków białego marmuru połączonych żelaznymi klamrami. Od powstania stanowił symbol pokoju chrześcijaństwa z islamem. Mieszkali tu muzułmanie, katolicy i prawosławni. Jako symbol pokoju most nie ostał się w czasie ostatniej wojny, która rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Najpierw Chorwaci i muzułmanie wspólnie walczyli z Serbami, potem walczyli między sobą, a areną walk stał się Mostar. dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku chorwacki generał nakazał zbombardować stary most. Zburzenie mostu zostało sfilmowane. Na nakręconym amatorską kamerą filmie widać, jak most coraz bardziej się chwieje po kolejnych wystrzałach, aż w końcu załamuje się i spada do Neretwy. Amatorski film ze zburzenia mostu można obejrzeć na pokazach w Muzeum Hercegowiny.
Dziś Biały Most ponownie wznosi się nad Szmaragdową Rzeką. Most odbudowano w dwa tysiące czwartym roku, używając szesnastowiecznych metod bez ingerencji nowoczesnych technologii. Użyto nawet kamieni z tej samej co czterysta pięćdziesiąt lat temu kopalni. Z jednej i z drugiej strony mostu ciągną się wąskie kamienne uliczki. W kamiennych kamienicach ulokowały się kawiarnie i sklepy, w których można kupić wszystko. Od tkanin, dywanów, przypraw, po pamiątki z ostatniej wojny. Ze sklepów i kawiarni dolatuje głośna muzyka. Po najbardziej znanej uliczce Kujundżiluk w ciągu dnia przemieszcza się wielojęzyczny tłum turystów. Wojenne rany w Mostarze jeszcze się nie zabliźniły. Wystarczy wyjść kilkadziesiąt metrów poza turystycznie zagospodarowaną okolicę Starego Mostu, by natknąć się na grożące zawaleniem ślady bratobójczych walk. Jeszcze ostatni rzut okiem na perłę Mostaru i ruszamy w drogę na nocleg.